Rusell Crowe jako zdradzony przez żonę mąż dokonujący wendety na swojej własnej żonie i na jej kochanku. A potem jego dzień układa się jeszcze gorzej. Wpada w furię, gdy stojąca w korku na światłach kobieta trąbi agresywnie na niego. Kto z nas nie był na granicy furii w takich przypadkach, gdy jakiś inny kierowca zrobił coś niebezpiecznego albo szalenie nas rozdrażnił? Na szczęście jednak prawie 100% kierowców opanowuje się, ale czasami ponoszą kogoś nerwy. Tak właśnie było w tym przypadku. Gdy masz broń albo jakieś inne przedmioty, szaleństwo może cię doprowadzić do morderczego obłędu. I oto Rusell Crowe morduje, potrącając ludzi samolotem, jak w filmie na podstawie powieści Kinga Mr. Mercedes, a potem wpada na szereg innych szaleńczych pomysłów. I w ten sposób staje się morderczym stalkerem. I powiem szczerze, to się ogląda bardzo dobrze. Crowe jest upiorny, główna bohaterka najpierw wystraszona, sprawiająca wrażenie osoby nie mogącej sobie poradzić w takiej sytuacji, potem zamienia się prawie w superbohatera. No i oczywiście zły gość, jak na wielu filmach tego rodzaju, wydaje się być niezniszczalny. A mnie to bardzo irytuje, gdy po śmierci, jak wydaje się, że po wielu ciosach nożem czy strzała w klatkę piersiową, zły bohater już nie żyje, a potem okazuje się, że znów się pojawia cały i zdrowy i dalej poluje na swoją ofiarę.